Jest tylko jedna. Yo, yo, na blokach kodeks, nie te ich polityczne bajki. Tu każdy dzień to bitwa, nie dla miękkich, nie dla łajzy. Zasady dawno zgasły, jak neon w martwej bramie. Fałszywe mordy wchodzą tu, a mówią, że są panem. Nie znoszę tych, co gadają słodko, a za rogiem knują. Co wchodzą z uśmiechem, a po chwili w plecy ci plują. Ulica widzi wszystko, nawet jak milczy noc. A beton ma swój werdykt, nie potrzebuje moc. Przyjezdne cwaniaki próbują tu robić szum, a potem biegną jak szczury, gdy czują na karku dym i tłum. Jak łamiesz zasady, znikasz, tak działa ten świat. Tu kod jest jak przysięga, nie jak ich sejmowy bat. To to dżungla i żaden cień cię nie ochroni. Polityka w pizdu, tam tylko maski i klony. Kodeks jest wszystkim, nie ich farmazony. Nienawidzę zdrajców, co wchodzą tu bez honoru w dłoni. Yeah, o. Widzę ten syf jak film, brudny pęknięty kadr. Każdy chce tu być kimś, ale większość to plastik i żart. Ulica nie wybacza, tu każdy błąd kosztuje, a słaby to nie pierwszy, zanim w ogóle zrozumie. Fałszywe typy gadają dużo, robią mało. Wchodzą jak królowie, wychodzą jakby im życie jebało. My nie pytamy, skąd jesteś, my pytamy, czy jesteś real. Bo jak nie, to wypierdalaj, tu nie ma miejsca na deal. System to bagno, politycy, bo manekiny mówią o zasadach, sami mają brudy po szyi jak świnie. A my tu mamy własne prawo, prawo betonu. I jak ktoś go złamie, to jutro zbiera się do domu. Miasto to dżungla i żaden cień cię nie ochroni. Polityka w pizdu, tam tylko maski i klony. Kodeks jest wszystkim, nie ich farmazony. Nienawidzę zdrajców, co wchodzą tu bez honoru w dłoni. Wzrok mnie woła, beton szepcze, każdy kot ma swój gniew. A każdy, kto tu wejdzie brudno, jutro znika jak w emblema oczach ogień, który spala każde fałszywe słowo. A jak ktoś kłamie w oczy, to niech się modli o zdrowo. Przyjezdni cwaniacy chcą rządzić jak u siebie, lecz tu zasady są twarde jak kraty w pieprzonym niebie. Nie interesuje mnie nic poza lojalnością i czynem, bo jak ktoś się łamie pod presją, to jest tu tylko pyłem. Ulica to wilk, czuje zapach strachu z daleka i jak wyczuje tchórza, to nie ma odwrotu, czeka. Kodeks nie jest na papierze, jest w żyłach, w krwi. A jak ktoś go zdradzi, to beton napisze dni. Nocą miasto drży, jakby w środku miało huk. Wszyscy gonią za tym czymś, lecz nie każdy dobiegnie tu. Wchodzą nowe mordy, patrzą, jakby chcieli tron, a potem płaczą jak dzieci, gdy real uderza w skroń. Nie znoszę zdrajców, to jedyna raza, której nie trawię. Takich, co w dzień są braćmi, a w nocy już cię sprzedają prawie. To oni niszczą kod, nie politycy, nie sta. To ich węże języki czynią ulicę pełną ran. Polityka, P R, tylko światła i dym. A my tu walczymy dalej, bez scenariuszy, bez min. W betonowych świątyniach słychać echo naszych kroków, a księga kodeksu pisze się z krwi, nie z paragrafów. To to dżungla, to dżungla i żaden cień cię nie ochroni. Polityka w pizdu, tamten to maski i klony. Kodeks jest wszystkim, nie ich farmazony. Nienawidzę zdrajców, co wchodzą tu bez honoru w dłoni. To to dżungla i żaden cień cię nie ochroni. Polityka w pizdu, tam tylko maski i klony. Kodeks jest wszystkim, nie ich farmazony. Nienawidzę zdrajców, co wchodzą tu bez honoru w dłoni.